Witam Państwa bardzo serdecznie w Informatorze Radia Istebna. Bardzo mi miło powiedzieć, że w tym roku mamy dodatkowy dzień, który warto dobrze spożytkować i ten dzień wypada właśnie 29 lutego, dzięki czemu mamy dodatkowy dzień na głosowanie w naszym plebiscycie konkursu na kobietę oryginalną Śląska Cieszyńskiego. 29 luty to dzień darowany, a dodatkowo nasze panie, które trafiły do Złotej Piątki, mają szansę na to, żeby jeszcze zdobyć Wasze głosy. Także informujemy, że panie Urszula Wierzgoń, Elżbieta Hubczyk, Ewa Macoszek-Dragon, pani Monika Wałach-Kaczmarzyk oraz pani Beata Bojda są tegorocznymi laureatkami konkursu Kobieta Oryginalna Śląska Cieszyńskiego jako kandydatki drugiego etapu w Złotej Piątce i właśnie spośród nich 8 marca wybierzemy kobietę oryginalną Śląska Cieszyńskiego. Dlatego zachęcamy jeszcze do głosowania i oczywiście zachęcamy do odwiedzania strony ox.pl czy też Beskidzka24, a kto z Państwa ma jeszcze kupony z Głosu Ziemi Cieszyńskiej czy z naszej Trójwsi także można jeszcze je dostarczyć do Ośrodka Kultury, także bardzo prosimy. Może to być forma zeskanowana nawet na maila. Myślę, że tutaj każdy głos się liczy, dlatego że widzimy, że ta konkurencja jest bardzo wyrównana i przychodzi sporo głosów, za które już teraz dziękujemy. A żeby poznać laureatkę tegorocznego konkursu Kobieta Oryginalna Śląska Cieszyńskiego, serdecznie zapraszamy wszystkich Państwa 8 marca do Dworu Kukuczka w Istebnej. Jest to niedziela, a więc dzień wolny, dokładnie w Dzień Kobiet. Zapraszamy i panie, i panów. Można pięknie spędzić ten dzień wspólnie. Rozpoczynamy od godziny 15. Będzie można skorzystać ze stoisk, które przygotują nasi partnerzy. Będą nowinki oczywiście modowe, kosmetyczne. Będzie można także porozmawiać o swojej figurze, cerze, tym wszystkim, o czym panie zawsze się interesują. Natomiast panowie też znajdą coś dla siebie, dlatego że o godzinie 17 rozpoczynamy naszą galę przepięknym koncertem zespołu The Tricks. Są to chłopcy, którzy na co dzień mieszkają w Bielsku i łączą przepięknie różne style muzyczne. Będą i skrzypce, będzie oczywiście pianino, ale wszystko w nowej muzycznej odsłonie pod tytułem Muzyczni Akrobaci. A więc nie będziemy tylko grać i słuchać, ale będziemy mieli także ogromne wrażenia widowiskowe, będzie troszkę kabaretowo, będzie oczywiście pięknie, scenicznie, estradowo. Usłyszymy znane piosenki z arii operowych, ale w wykonaniu oczywiście na wesoło. Chłopcy są po konserwatorium muzycznym w Wiedniu, są laureatami wielu nagród na świecie, między innymi w Japonii, w Osace zdobyli główną nagrodę, realizują się w różnych pomysłach, w różnych kompozycjach, a do nas właśnie przyjadą z muzyczną akrobacją. To wszystko też można zobaczyć na naszej stronie Istebna.eu czy na profilu facebookowym. Natomiast po tym pięknym koncercie, po tym pięknym wydarzeniu zapraszamy oczywiście na galę finałową i już 8 marca dowiemy się, która pani w tym roku otrzyma statuetkę Kobiety Oryginalnej Śląska Cieszyńskiego. Ale zanim nadejdzie 8 marca, mamy jeszcze 5 marca i w tym dniu zapraszamy wszystkich do Centrum Pasterskiego w Koniakowie. Tam odbędzie się widowisko teatralne w wykonaniu grupy rekonstrukcji teatralnej z terenu Trójwsi, którzy to członkowie zaprezentują nam piękną baśń księdza Emanuela Grimma pod tytułem Rajka z Łochodzitej. Ja traktuję to oczywiście o skarbach, które ukryte są w górze Ochodzita, ale jak to dokładnie z tym jest, to trzeba się wybrać już 5 marca do Centrum Pasterskiego na godzinę 17. Także zapraszamy serdecznie. I w tym dniu także wieczorem będzie można uzyskać informacje na temat kursów tańca, które organizuje Ognisko Pracy Pozaszkolnej w Koniakowie. Na ich profilu społecznościowym dokładnie dowiedzą się Państwo, gdzie należy się udać i na którą godzinę. Będą to kursy zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci, dla par, jak i dla osób indywidualnych. To wszystko oczywiście można znaleźć na ich stronie. No i zapraszamy także na wszystkie wydarzenia, które w najbliższym czasie będą się odbywać na terenie naszej gminy. Mamy jeszcze kilka wolnych miejsc na pięknie pachnące zajęcia mydlarskie organizowane w Ośrodku Kultury. Będą także zajęcia taneczne z tańców latynoamerykańskich, między innymi salsy prowadzone przez panią Bożenę Idzinak w piątki w kompleksie na Zaolziu od godziny 18. Także zapraszamy serdecznie. No i oczywiście już teraz zapraszamy także do odwiedzania naszych sal wystawowych, do śledzenia strony internetowej. Tam na bieżąco informujemy o tym, co ciekawego dzieje się na terenie gminy Istebna. A dodatkowo powiemy, że oczywiście zima nie odpuszcza i w Istebnej panują cały czas doskonałe warunki narciarskie. Właśnie w piątek 28 lutego nasypało świeżego śniegu około 30 cm. Zapowiada się dobra pogoda, także dla tych wszystkich, którzy chcieliby przyjechać na biegówki, na tury, na zjazdówki czy na sanki jabłuszka, gmina Istebna to miejsce idealne i w Istebnej, i w Jaworzynce, i w Koniakowie mamy bardzo dużo śniegu. Także zapraszamy w wolnym czasie do korzystania z aktywnej formy wypoczynku.